Dzień dobry we wtorek. Ja jeszcze mam nakładki. Nie zdążyłam ich zdjąć, ale już się wykąpałam, pomalowałam i piję kawę i już jest za 28. I ja zazwyczaj o tej godzinie już dawno jestem w drodze do pracy, ale dzisiaj jadę na kurs. Kurs, który będzie też mi potrzebny do pracy. Trochę się jestem podekscytowana, trochę zestresowana, bo to takie dość <laughs> coś poważnego, ale kurs jest bliżej domu, także mogę wyjść później i mam też nadzieję, że będę wcześniej trochę niż zazwyczaj bym była, ale zobaczymy, jak to będzie. Zrobiłam sobie kawę, muszę wypić coś do jedzenia, zaraz obudzę chłopców. Też pomogę tutaj Gabowi ogarnąć wszystko przed pójściem do szkoły i pewnie zobaczymy się już wieczorem, znaczy wieczorem po pracy, bo wątpię, żebym miała szansę nagrywać coś w trakcie tego kursu, chyba że ewentualnie coś się stanie takiego, co zmieni moje zdanie, ale dam wam znać w każdym razie i na pewno się o tym przekonacie tutaj, widząc, co się pojawi za kilka sekund. Zostały tak mniej więcej 20 minut do wyjścia, a jeszcze nie wysuszyłam włosów. Chłopcy też jeszcze śpią, chociaż budzę już ich, wstawajcie, bo nie wyszykujecie się na czas. I mam tutaj jeszcze kawę do wypicia i spakowanie się jeszcze. Dam radę? Dam radę? Muszę. Jakie tego lubię. Pewnie teraz będę spać cały dzień. Jestem na tym kursie, tylko szybko pokażę Wam, co dostaliśmy dzisiaj na lunch. Całkiem spoko, co chyba szef był z Polski, tak mi się wydaje. Hej, ja wróciłam do domu właśnie po kursie i patrzę, jaka jestem zmęczona znowu. Ciekawe czy... Hey Google, can you make me look prettier?
You're as cute as some of the cutest videos on YouTube.
<laughs> Przysięgam Bogu, że nie trenowałam tego z nią wcześniej. O, dziękuję, <laughs> słuchaj kochana. W każdym razie nie naprawimy. Na kursie było całkiem spoko, nieważne w sumie jest, tak mi się wydaje, czego dotyczył kurs, ale był mi potrzebny, bo my raz w roku w pracy mamy takie spotkania, gdzie są analizowane, gdzie jest analizowane, jak sobie właśnie radzimy i ja radzę sobie całkiem nieźle. Dostałam nawet ostatnio podwyżkę, co mnie bardzo ucieszyło. I ten kurs jeszcze jest jak gdyby uzupełnieniem tego, co mam zrobić, żeby za rok jeszcze wyżej się piąć. Także jestem <laughs> dumna z siebie i naprawdę było fajnie, fajną rzecz zrobiłam. No, ale to mówię, to nie teraz o tym mowa. I wyobraźcie sobie, że chyba dzisiaj jakieś jest święto. Bo w zeszłym tygodniu, czego mi brakowało? Kiedyś w sypialni, wy chyba o tym nigdy nie wiedzieliście, ale kiedyś w sypialni mieliśmy, patrzę, bo tam w rogu, taki był dok do ładowania telefonu, iPhone'a starego, starego. Już nikt go chyba w sumie nie używa, tak mi się wydaje. I tam było też radio i to był też zegarek, na który ja patrzyłam bardzo często w nocy. Kiedy czasami się wstawałam, bo na przykład kiedy wstaniesz wcześniej, tak 5 minut przed budzikiem, zastanawiasz, która jest godzina. Ale on po prostu nie mieliśmy co z nim zrobić, znaczy nie mieliśmy użytku już w nim więcej, więc się go pozbyliśmy. No i teraz mam tylko zegarek w telefonie w sypialni. I ja mam takie coś, że jeżeli zerknę na telefon w nocy, jeżeli to światło jest zbyt mocne, To wtedy się budzę i nie mogę spać. I to jest moja zmora i nie mogę się tego pozbyć, nie wiem, jak to w ogóle zrobić. I postanowiłam, że muszę mieć w sypialni najzwyklejszy analogowy zegar. I taki kupiłam sobie właśnie w TK Maxie. Podoba mi się, no właśnie, nie wiem, czy wy widzicie, on jest szary, z różowego złota ma obwódkę i jest dość duży i właśnie Gav mi zaproponował, że zaraz mi powiesi. Bo wiecie, ja nie wiem, czy wy wiecie, ale mój mąż to jest taki, że jak coś powie, że zrobi, to zrobi, ale czy za pół roku, czy za rok, to tego już nikt nie wie. Już nie wspomnę, że kilka dni temu zmienił, słuchajcie, nam w korytarzu też żyrandole. Ja nie wiem, co się z nim <laughs> dzieje, słuchajcie. A jeszcze mamy szalony plan jedną rzecz zrobić, ale to o tym pewnie będzie później, bo na razie nie chcę nic mówić, bo mogę zapeszyć. Także zaraz pomyślimy, gdzie to zawiśnie. Jakby ktoś się ciekawił, skąd te bordelowe światło, <laughs> to moje roślinki tutaj dogrzewam. Ta niestety, słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje, tragedia. Ja w ogóle mam też mały dylemat, co zrobić z choinką, bo ona nie pasuje <laughs> do <coughs> I thought you were going to help me to find a place where we're going to put the clock on the wall.
How may I assist you?
One second. What I was saying, Gavin, is that we bought this picture frame, I'm not sure how many months ago, and <laughs> we meant to put our beautiful photo.
I was about to say, how long ago did you buy this clock?
Last week I mentioned it.
So I've got another 5 months.
<laughs>
Another 5.5 months.
Where shall we have it? What do you think?
How about maybe next to our YouTube award? Have you seen our YouTube award?
Our YouTube award? <laughs>
Everyone knows that, like, you may be in front of the camera, but all the brains,
That's true. What I would do without you, Daddy?
like most of that's mine. How about here?
I like it. I like it there.
Right in the middle.
But you know what? I need to lie down on the bed and see if I'll be able to see it. Like, I'm not blind. I have no problem with vision, but...
You'd have no excuse for being late for work anymore, either.
You <laughs> true. You know what? We might need to move this frame maybe between an award or a little bit lower. What do you think? Try, put it again. Put it again.
Up here?
Yeah, I thought a bit lower. Yes, that would be nice.
Yeah?
No, what do you think?
Eesh.
What do you think, peoples? Yeah, I like it.
There.
Mm-hmm.
Oh, Jesus.
Yeah. I think, or you can have picked next to me. That's mommy. How wonderful, yes. I'm scared to show how much dust is on that. <laughs> How wonderful house of we are. Oh, yeah, we're not really looking after house. That's realized we should.
It's only the most difficult thing in the world. I just got to put a screw in the wall, and that's it, it's done. The only thing is, you're the difficult <laughs> thing.
Okay, it's nice. So let's do it, yes?
It's taking ages, it's literally...
No, I'm fine. You do it then.
You're happy there, right?
Yes.
So where's the thing? It's kind of at the top.
Engineer? <laughs> Gav, niczym prawdziwy mężczyzna domu, <laughs> zajął się za powieszenie Okna miałam powiedzieć, zegarka, już chyba mu się nawet udało. A ja zrobię wegańską spaghetti bolognese, czyli generalnie cebulka, mam takie mięso tutaj z zamrażalnika. Tak wygląda i ma strukturę naprawdę mięsa, muszę wam powiedzieć. Tak wygląda skład, jakby ktoś był zainteresowany przeczytać. Oczywiście zdarłam lakier do paznokci. Gavin, how did you do with my husband?
Good news and bad news.
Not sure.
The clock is up.
Shoot me. Bad news.
Forever.
O, James, cześć. Przywitałeś się z wszystkimi? Chyba dzisiaj nawet nie miał, znaczy nie ten, no. Co trzeba powiedzieć?
Dzień dobry.
Albo już dobry wieczór, bo już jest wieczór.
Oj.
Synku, przeczytałeś książki?
Yeah.
Tak? Prace domowe, jak dzisiaj w szkole było? Co dzisiaj było?
Yes.
Synku, ja mam bardzo ostry nóż, tutaj nie wiem nic. Chodź porozmawiaj tutaj do kamery. Jeszcze gaf odkurza coś. Słyszysz czy nie?
But I want hopping day. And I've been hopping all day.
Co ty chcesz? Mógłbyś mi pomóc z obiadem, to by było bardzo miłe. Słyszysz?
I've been hopping all day.
A co się stało? Ja wam nie mówiłam też tego nigdy, ale przez ostatnie kilka miesięcy na szczęście to się przestało tak dziać. Nie wiem, czy coś słyszycie przez gawę, ale...
I know so anyways, I can't touch the floor for a whole day.
Czemu? Dlaczego?
I just don't know why. I'm setting myself on challenges.
Challenge! Czyli nie możesz podłogi dotykać, tak? A to ciekawe, no.
Thank you go too fast.
Że James założył się z jedną z koleżanek z pracy, ze szkoły pracy, kto odwiedzi ich pokój pierwszej pomocy więcej razy. I James miał szansę, żeby wygrać, ale jak kiedy ja się zorientowałam, że my codziennie dostawaliśmy telefon ze szkoły, że właśnie coś się stało jemu, zazwyczaj James wybierał sobie swoją głowę jako miejsce, które chciał sobie uszkodzić, to wtedy z nim mieliśmy poważną rozmowę i już mu przeszło, mam nadzieję.
I'm going to
Nie będę was zanudzać. Tu jest jeszcze mój stary gar. Tutaj robię mięsko, zaraz będę wstawiał makaron. Ja jeszcze nie używałam mojego kokotka czerwonego. Widzieliście, pokażę wam w tym filmie, bo nie wszyscy może widzieli jeszcze film z pomysłami na prezenty i ja się waham, czy powinnam go używać. Chyba jeszcze nie, <laughs> ale sprawdzałam, co tutaj jest na nim. Sprawdzałam, czy jest miejsce w szafce, jest. <laughs> I na razie jeszcze używam mój Le Creuset French, a może właśnie już pod choinką, jak powinnam trzymać w pudełku chyba, no nie wiem, no. Kusi mnie, żeby używać, ale tutaj mogę też. Tutaj mamy olej, czosnek, cebulka, mam tak jak zwykle oberżynę, nie mam cukinii. I sos pomidorowy, przyprawy, mam jeszcze grzybów też, portobello mi zostało z wczoraj, także to też zużyję i taki będzie coś na szybko.
Ale dzisiaj był dobry lunch, tylko mało trochę było. Aj, nie zdążyłam wam <laughs> powiedzieć. Bo w tej kantynie, w tej szkole, gdzie mieliśmy trening, tak jak mówiłam wam, chyba kucharz był Polakiem i miałam wrażenie, że jest osobą, która chciałaby pracować w jakiejś fancy restauracji, bo to, w jaki sposób było to jedzenie, wiecie, podane, zaprezentowane, było spoko. Tylko właśnie nie wiem, czy to ma rację bytu w tak dużej szkole, gdzie są tysiące dzieci, może nie tysiące, ale a może nawet tysiące. I setki ustawiają się, żeby zjeść lunch, a wiecie, tutaj jest, <laughs> no nie wiem, ale było naprawdę przepyszne. Rybka była super. Także dzisiaj będzie spaghetti bolognese i ja was tutaj nie zanudzam. To miał być vlogmas coś ze świętami <laughs> związanego, ale to na razie jeszcze nic nie ma. Ale może w ten weekend się ogarniemy. Tylko mówię, ja mam dylemat, co zrobić, bo nie wiem, gdzie postawić choinkę. No pomyślę, no. A kto jest w naszym domu najlepszym obieraczem grzybków, mamusi?
Me.
Aleksander? A jak się czujesz, synku? Bo wszyscy pytają, jak się czujesz.
Good.
Watch your head on that, pal.
A byłeś dzisiaj w szkole?
Yeah.
Tak. I co robiłeś w szkole?
The Play-Doh.
Bawiłeś się Play-Doh? Daddy, can you record how amazing our son is?
Tell us about your sticker. Where did you get your sticker from?
Oh, by the way, zobaczcie, są biodegradalne teraz chusteczki do czyszczenia, jakbyście szukali. Takie Gavin lubi, ja nie lubię takich chusteczek, ale Gav używa cały czas.
Is that something that keeps you up at night, Alex?
<gasps> Aluś, a co to za nalepkę na twojej rączce?
That's what you were saying, you got a sticker.
I was together, but I put my hand up, and there is a pie, and I got a wine, and I was eating it.
Tak. Mhm. Aha. A
You go to the bottom of the video, there's about here somewhere, there's like a little thing and it translates it, doesn't it?
I eat it.
Can anyone know what that means?
And you eat it like the pie.
I have no idea what he just said. Something about a pie.
Yeah, because you
robiliście pie w kuchni dzisiaj?
no.
Nie, a co?
That's how I said Alex went to Alex.
Aleks, to ty, no co zrobiłeś?
That's a classic anecdote we'll be telling for years.
There's we clean up. I
Oh my gosh.
was just with this one on around.
So basically you got it for cleaning up?
Yes.
You really milked that
Brawo.
I just saw one around.
story.
Chyba przyszła kolej, żeby pożegnać się z wami w dzisiejszym vlogu, bo muszę jeszcze dużo rzeczy ogarnąć. Pomyślałam, że w tym roku zrobię takie niespodzianki moim TAs, czyli tym osobom, które ze mną pracują, i dam im w podziękowaniu za pomoc. <laughs> Takie panetoni i też przygotowałam im kartki. I jutro, tak jak mówiłam wam, wzięłam się za coś szalonego, bo zorganizowałam, znaczy pomagam zorganizować Czy ja organizuję taki festiwal świąteczny w naszej szkole. I jutro właśnie to ma się odbyć, także muszę się spakować, muszę przygotować jeszcze kilka rzeczy, bo będziemy prezentować rzeczy, które właśnie z dzieciakami robiliśmy. I Alex ogląda coś na telefonie, to znaczy, także wyłączam się. Życzę Wam dobrej nocy i do zobaczenia. A, jedzonko było przepyszne.